Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami w sobotę rano. Jestem e, troszeczkę nieogarniętym człowiekiem. Mamy dwudziestego czwartego września, ja jestem, słuchajcie, w domu sama. Kamanek przed chwilą e, pojechał na konwent planszówkowy, na którym będzie w ogóle cały dzień. Pojechał do Łodzi i plan pierwotnie był taki, że ja pojadę z nim. Ale niestety e, <laughs> złożyło się tak, że mam dosyć dużo pracy, więc tą sobotę dzisiaj poświęcę na pracę i obudziłam się też, słuchajcie, z bólem gardła, także myślę po prostu, że dzisiaj będzie taki domowy vlog właśnie trochę <laughs> z kurowaniem się. Na pewno sobie zrobię jakąś wodę z witaminą C, z imbirem, z cytryną, z miodem, bo czuję, słuchajcie, że yy, coś mi tam w tym gardle drapie. Ja już ogarnięta, zrobiłam make-up, nakręciłam sobie włosy. W ogóle chciałam zobaczyć, jak ta moja nowa długość będzie wyglądać w lokach. Wypiłam też taką stricte zimową herbatkę, zrobiłam make-up, a make-up dzisiaj, słuchajcie, mam taki też trochę bardziej jesienny. Chciałam wam coś pokazać, bo w końcu udało mi się, słuchajcie, skompletować swoją własną idealną paletkę. A mowa tutaj, e, słuchajcie, o paletce magnetycznej z Glamshop. Dokupiłam sobie taką paletkę i już od jakiegoś czasu przy każdym zamawianiu z Glam Shopu, czy właśnie z jakichś innych sklepów, brałam sobie takie pojedyncze cienie. Słuchajcie, nareszcie, <laughs> chyba po roku czy po dwóch, mam zapełnioną całą kasetkę. To są po prostu moje idealne kolory. Cały rządek neutralnych, takich bardziej beży. Paletka jest w takich kolorach, jak ja lubię najbardziej, czyli brązy, jakieś żółcie, pomarańcze. Większość palety to są maty, ale mam też parę błysków. Jeszcze mam parę błysków w osobnej paletce, ale to już takie kolory mniej użytkowe, takie bardziej kolorowe. Totalnie odeszłam od kupowania jakichkolwiek palet na rzecz tego, żeby skomponować swoją własną, bo kto jak nie ja wie najlepiej, czym się czuję. Dzisiaj użyłam sobie tego cienia, a to jest ganache. Roztarłam tym cieniem, a to jest anyż. Dałam na środek powieki odrobinkę tej pięknej morelki i on się nazywa Złoty Róż. Jestem mega zadowolona i w zasadzie nie potrzebuję, <laughs> słuchajcie, już żadnych innych palet. Po prostu zużywam teraz to, co mam.
Kochani, wybiła godzina trzynasta, ja usiadłam sobie do roboty, wyszłam z pieskami i teraz czas na kawkę. Ta malutka filiżaneczka, bo zobaczcie, ona jest dosłownie wielkości dłoni, jest od mojej mamy i ona mi kiedyś z sanatorium przywiozła, gdzieś tu powinien być napis z Ciechocinek. Mam taką kawkę, mama jest w ogóle przeziębiona. Pierwotnie plan był taki, że słuchajcie, spędzamy ten dzień razem tutaj, no ale idę teraz na samotną kawkę. Dalej mnie, słuchajcie, to gardło boli, więc nie wiem, chyba wezmę sobie jakiś zaraz coś przeciwzapalnego. Pora obiadowa, słuchajcie, zrobiłam marynatę do mięsa. Mamy tutaj musztardę francuską, dodałam też syropu z agawy, trochę gałki muszkatołowej, słodkiej papryki, suszone pomidory z czosnkiem, sól czosnkowa i dodałam też trochę keczupu. I będę robić to co zawsze, jak to kończy mi się termin mięsa, czyli pokroję mięso na małe kawałeczki, zamarynuję je, upiekę i będę używać do różnych rzeczy. Na obiad sobie zjem wrapa, a na kolację podejrzewam, że zrobię sałatkę. Jednak słuchajcie, zmiana planów, bo znalazłam hamburgera jeszcze takiego otwartego. Manek często kupuje te kotleciki z kurczaka na hamburgery, także podsmażam kotleta, będę miała go do wrapa, a mięsko mi się ładnie zamarynuje do wieczora. I pokażę Wam mój ulubiony sposób na robienie teraz tortilli. To jest ten popularny sposób z TikToka. Nacinacie ją w taki sposób, żeby ona się potem fajnie składała. I teraz ja na każdą połówkę nakładam coś innego. Tutaj sobie damy ser, tutaj daję sałatę, ser dodałam jeszcze ketchup i lecą pomidory, ogórki, więcej pomidorów. I teraz najprostsza rzecz na świecie, po prostu składamy. Może słuchajcie, nie pchajcie do środka tyle składników co ja, bo będzie trudno, o właśnie, trudno będzie zamknąć, no ale finalnie zamknął się i chyba go zgrilluję w opiekaczu. To ja oczywiście zapomniałam o mięsie, które przed chwilą usmażyłam, także zamykam raz jeszcze i do grilla. Voila! Piękna tortilka z grillka na obiad. To, co wypadło, to po prostu położyłam obok. Kochani, nie pokazałam Wam tego, ale w międzyczasie zajęłam się szarlotką i właśnie będę wstawiać do piekarnika. W zasadzie, słuchajcie, to zmiksowałam dwa przepisy, bo w jednym mi się podobało przepis na spód, a w drugim mi się podobał przepis na wkład. No, także ląduję do piekarnika i zobaczymy, czy będzie dobre. Szarlotka wyszła z piekarnika, wydaje się, że się upiekła. Mam nadzieję, słuchajcie, że to ciasto będzie smaczne. No i nie mam dzisiaj już <laughs> siły, słuchajcie, na robienie tej sałatki, którą wam mówiłam, bo już jest pół do dziewiątej, wyobrażacie sobie, Kamanek wrócił, poszedł z pieskami. Będę wrzucać po prostu na szybko pizzę do piekarnika. Na jutro mamy ciasto, a nie wiem, może go jeszcze dzisiaj spróbujemy, zobaczymy. Na pewno musi się wystudzić, żeby się nie rozpadło. Kamanek wrócił i zobaczcie, ile przywiózł czekolad, a to wszystko dlatego, że przed miejscem, w którym odbywały się te targi, stał krwiobus, także oddał krew i zobaczcie, ile dostał czekolad. Zjadł, <laughs> słuchajcie, Na tym konwencie trzy, bo tam chyba nie było żadnych stoisk z jedzeniem, nie było co jeść, a był tam cały dzień, więc mówię, że dzisiaj jechał tylko na czekoladzie, którą dostał za oddanie krwi. W ogóle dla mnie to ludzie, którzy oddają krew, to są po prostu no kosmos. Ja dla siebie się, słuchajcie, boję nakłucia, mdleję i w głowie mi się kręci. Także jak ktoś ma taką zdolność, że potrafi dla kogoś jeszcze oddać krew, robi to z chęcią, tak jak Kamanek, no to ode mnie pełen podziw. Cieszę się, słuchajcie, że Kamanek ma takie podejście i że nie reaguje na krew tak jak ja. Dostał też taką talię kart. Mówił, że jest jakaś ekskluzywna, ale jeszcze bardziej szczęśliwe były pieski, bo miały swojego pancia. Ja z nimi byłam dzisiaj tylko na jednym spacerku, no bo bardzo dużo siedziałam przy komputerze, także wziął je teraz na spacer. No i słuchajcie, widzę, że tutaj przywiózł też jakieś gry. Czerwona planeta. Tutaj jeszcze jakieś, nie wiem, czy to jest osobna gra, czy to jest dodatek. Jeszcze słuchajcie, tutaj. To ogólnie był konwent dotyczący gier, gier planszowych, ale też komiksów. Nie wiem, czy wam już pokazywałam, ale u nas na stole już jest jesień. Zainspirowałam się trochę moją mamą, także tutaj mamy jedną taką dekorację. Tutaj na tym szklanym stoliku mamy jeszcze taki wazon i trzy takie dynki. Jeszcze dzisiaj przesypałam do takiej mini szklaneczki orzechy laskowe. Też mi się wydaje, że to wygląda całkiem. Taki przytulny jest ten nasz kawowy kącik. Tylko wiecie, fajnie by było mieć jakąś trawę pampasową. Tutaj mam po prostu kawałek ususzonego bukietu.